Towarzysze, towarzyszki, jebać PiS. Więc jest to nasze nowe przywitanie. Dopóki rządzi Duda, dopóki rządzi PiS, to zamiast używać słowa dzień dobry, pozdrawiamy się dzisiaj słowem jebać PiS. Więc wczoraj z okazji Święta Zmarłych odbyłem kilka rozmów telefonicznych z członkami rodziny mieszkającymi w Polsce. No i pojawiło się tradycyjne pytanie, co słychać we Francji. Więc z tych rozmów odniosłem wrażenie, że Polacy w tym momencie w ogóle nie wiedzą, co się dzieje we Francji, a dokładnie nie wiedzą, że we Francji wraca terroryzm. Więc taki krótki tutaj przegląd, co takiego się dzieje. Więc ponad miesiąc temu mieliśmy do czynienia z atakiem nożownika pochodzącego chyba z Pakistanu, ale nie jest to ważne, no w każdym razie nożownika inspirowanego religijnie, fanatyka religijnego, który pod siedzibą dawnego Charlie Hebdo zaatakował dwóch dziennikarzy, co prawda nie pracujących już dla tej gazety, gdyż tam w tej chwili rezyduje nowa gazeta, ale do ataku z udziałem noża doszło. Następnie w ramach tutaj właśnie szoku, jaki się odbył we Francji, we francuskich szkołach zaczęto ponownie rozmawiać o wolności słowa i niejaki właśnie nauczyciel historii nauczający pod Paryżem Samuel Paty na swoich lekcjach zaprezentował karykatury Mahometa opublikowane właśnie w tygodniku Charlie Hebdo i z tej okazji właśnie została obcięta mu głowa, mianowicie jeden tutaj z ojców, uczennic tego Samuela Paty w swoim meczecie zaczął właśnie narzekać, że tutaj znowu mamy tutaj właśnie szkalowanie Mahometa w szkołach. No i zaczął poszukiwać kogoś, kto byłby w stanie tego nauczyciela ukarać. Znalazł 18-letniego Czeczena, dżihadystę, który to zaczaił się pod szkołą na tego nauczyciela historii i zaatakował go nożem czy też maczetą. W każdym razie doszło do obcięcia głowy. Więc były to dwa zamachy terrorystyczne, o których jeszcze ktoś tam w Polsce słychał, ale nikt tam nie słyszy o tym, co się dzieje we Francji w ciągu ostatniego tygodnia. Więc kilka dni temu w Nicei człowiek wszedł do kościoła i w tym kościele obciął dwie głowy, w sumie chyba zabił trzy osoby, jeszcze kilka ranił. A wczoraj czy przedwczoraj znowu doszło do ataku, tym razem nie na księdza katolickiego, a na księdza prawosławnego, zresztą chyba Greka, w Lyonie. Więc w ciągu miesiąca we Francji cztery zamachy terrorystyczne. Prawie wszystkie, no poza tym ostatnim w Lyonie, miały właśnie tutaj były inspirowane religijnie i morderstwo wykonano przy pomocy broni białej, noża, maczety czy innego miecza. Dlaczego ja o tym mówię? No mówię o tym ze względu na to, co się dzieje w Polsce. No w Polsce także mamy do czynienia właśnie z tą agresją inspirowaną tym religijnym fanatyzmem. Doszło do powstania organizacji o nazwie Straż Narodowa, czy też Straż Antynarodowa, należałoby raczej powiedzieć. Organizację tą powołał Robert Bąkiewicz. Teoretycznie chodziło o obronę kościołów, w praktyce chodzi o atakowanie protestów kobiecych, atakowanie właśnie, no mamy tutaj tą eskalację przemocy w ostatnich dniach. Właściwie na każdym proteście pojawia się jakaś banda religijnych fanatyków, bardzo często posiadających właśnie broń białą, noże, maczety, pałki, rzucających petardami. Więc ja w ogóle jakby stawiam pytanie, aha, no zanim postawię to pytanie, no to powiem, jak zareagował Macron. Macron w odróżnieniu tutaj od prezydenta Hollanda wcześniejszego, który to jakby sprawę całkowicie lekceważył i na zamachy terrorystyczne, no to organizował tam jakieś właśnie demonstracje pokojowe, malowanie kredkami mówiące o tolerancji, o pokoju i miłości między społeczeństwem. No, Macron zareagował w sposób taki no, bardziej stanowczy. A więc doszło do masowych aresztowań różnych właśnie fanatyków religijnych, doszło tutaj do penetracji meczetów, podobno jacyś tam najbardziej radykalni prowodyrzy, jacyś tam mułowie zostali aresztowani, czy też wydaleni z Francji. Nawet doszło do takiej sytuacji, że został aresztowany ten ojciec tej dziewczynki, ten ojciec, który szukał tego Czeczena. No i został aresztowany i zorganizowano zbiórkę internetową, żeby właśnie znaleźć tutaj pieniądze na adwokata dla tego ojca, więc zbiórka chyba została stworzona w niedzielę o godzinie tam którejś, a kilka godzin później, no to już właśnie w nocy pojawiła się policja u organizatora tej zbiórki i gościa aresztowano. Więc Macron pokazał jaja, Macron pokazał, że państwo francuskie tutaj no, nie jest państwem z tektury i na realne zagrożenie francuskich obywateli wynikające z religijnego fanatyzmu, że po prostu <coughs> tutaj różni fanatycy inspirowani jakimiś tam księgami religijnymi chcą mordować francuskich obywateli, zadziałało państwo i państwo tutaj swoimi metodami poprzez szpiegowanie tego, co się dzieje w internecie, zaczęło po prostu masowo tych religijnych fanatyków aresztować, czego bynajmniej nie potępiam. Uważam, że coś takiego powinno nastąpić dawno, dawno temu i po prostu no... Okej, ale nie będę tego tematu poruszał, temat jest ogromny, na pewno w następnych filmach jeszcze sporo na ten temat się pojawi, zwłaszcza że tych zamachów to cały czas są kolejne. No.
Dobrze, dlaczego ja o tym mówię? No mówię o tym ze względu na fakt, że właśnie Bąkiewicz to jest właśnie taki polski mułła, który także wzywa do przemocy wobec polskich obywateli, konkretnie w stosunku do polskich kobiet i swoich tutaj zwolenników namawia do stosowania przemocy i ta przemoc zresztą jest stosowana. Więc ja postawiam pytanie, no dlaczego Bąkiewicz jest jeszcze na wolności? No? Znaczy, doszło tutaj do zamachów na polskich obywateli, na polskie obywatelki. Zamachu, które śmiało można określić mianem zamachu terrorystycznego. Rzucanie petard, rzucanie kamieni, grożenie nożem, wskakiwanie tutaj w tłum właśnie z maczetami, pałkami, bicie i tak dalej. No wszystko to ma charakter przemocowy, można to śmiało podciągnąć pod działalność terrorystyczną. Więc ja stawiam pytanie, dlaczego Robert Bąkiewicz jest jeszcze na wolności. I on oczywiście może się tutaj zasłaniać, ale to nie ja biegałem z maczetą. A to nie ma znaczenia. Ci mułowie, których Macron teraz aresztował i wydalił z Polski, z Francji, oni też nie muszą tych zamachów organizować. No te zamachy to są organizowane przez jakichś dzieciaków. No. Ten tutaj Czeczen, który obciął głowę Samuelowi Paty, ma 18 lat. Ten chłopak, który tam zaatakował tych dwójkę dziennikarzy pod Charlie Hebdo, chyba nawet 18 lat jeszcze nie ma. Więc tutaj widzimy jakby no, że z jednej strony są jacyś ludzie, prowodyrzy, osoby dorosłe, które po prostu sieją tą religijną nienawiść i wzywają do mordu. Z drugiej strony są jacyś właśnie jakieś bezmózgie nastolatki, które tego słuchają i które po prostu szukają właśnie tego dżihadu. Więc chciałbym jasno podkreślić, no jakby z perspektywy Macrona to tak samo niebezpieczni są ci, którzy powołując się na jakieś religijne bzdury wzywają do mordu, jak i ci, którzy ten mord konkretnie wykonują. I z perspektywy tego, co się dzieje w Polsce, no to, że tam właśnie jakiś kibol jeden czy drugi, jakiś młody gagatek weźmie maczety i pójdzie demonstrację i mówi, a sprawa jest załatwiona, bo został aresztowany. No zresztą aresztowano tylko nielicznych. Ja stawiam pytanie, dlaczego Robert Bąkiewicz, dlaczego całe to jego środowisko, tych właśnie religijnych fanatyków, dlaczego oni jeszcze są na wolności? No przecież życie Polaków, życie Polek jest w tym momencie zagrożone. Dopóki Robert Bąkiewicz siedzi, chodzi wolny po ulicy, to dzień w dzień jest jakaś tutaj realne zagrożenie zamachu terrorystycznego, że jakiś religijny fanatyk, właśnie inspirowany Biblią, inspirowany słowami Bąkiewicza, że on weźmie maczetę i zaatakuje kolejne polskie kobiety. Musimy powiedzieć stop. Polskie państwo powinno przestać być wreszcie państwem z tektury. No mamy tutaj do czynienia z różnymi forami kibicowskimi. Na internecie to wszystko można zobaczyć, wszystko to można znaleźć. Wobec terrorystów powinno się zresztą stosować metody Wymuszania tutaj w śledztwie takich właśnie stosowane wobec ludzi, którzy właśnie wzywają do przemocy, czyli po prostu wziąć jednego skurwysyna na tortury i po prostu wymusić z niego informację, kto jeszcze pracuje w tej siatce terrorystycznej, żeby po prostu broniąc polskich obywateli i przede wszystkim bronić Polki, nie dopuścić tutaj do kolejnych ataków, kolejnych tutaj rzucania materiałów właśnie wybuchowych w tłum, żeby nie dochodziło do kolejnych tutaj ataków właśnie z maczetami na polskich obywateli. Więc wzywam polskie państwo, no przestańcie być wreszcie państwem z gówna, przestańcie być państwem z tektury. Robert Bąkiewicz i ludzie, którzy wokół się niego gromadzą, są to osoby w tym momencie niebezpieczne dla polskiego społeczeństwa. Trzeba działać, trzeba działać, trzeba tego skurwysyna aresztować, zanim zabije.